My enemies are many, my equals are none.
E, Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krzysiekwer, a to kolejny odcinek z gry Banished. E, Zaczynamy na praktycznie na tym samym miejscu co ostatnio, w tej samej wiosce. E, Gdzie ostatnio, co ostatnio się działo? No, praktycznie w ostatnim odcinku zaczęliśmy, wybudowała się e, ta chatka pod herbalista. E, Jest wybudowana Getter's Hut, to były ostatnie rzeczy, tu też gościu, który zbiera i sadzi. Co więcej, yy, z żywnością naród nie ma źle, tylko trochę z, e, z zdrowiem ludzi. Nowe dzieciaki się rodzą. Ci tu nie chcą się dupcyć iną. Ehm, będzie za niedługo trzeba wybudować kolejny domek, z tego co mi się wydaje. Ale to dopiero jak ci wejdą w dorosłość, em, te dziewiątki, te em, większe, dzie- większe dzieci, o, że tak powiem. E, naszym na pewno głównym zadaniem e, z kolei będzie wybudowanie szkoły mm, i przetrzymywanie po prostu ludzi, żeby byli pracownicy bardziej wykwalifikowani i bardziej wydajni. E, to według mnie na późniejszy etap gry będzie potrzebne. Szkołę albo wybudujemy gdzieś w tych terenach, albo w tych terenach. Coś takiego. Em, co więcej, no na razie zostało nam czekanie. Możemy przyjrzeć się w sumie z, e, na mapę. Co my możemy tu spotkać? O, tu dużo. Dużo dóbr jest, naprawdę dużo. Tyl-, nic tylko zbierać. O, tu też ciekawe takie miejsce na miasto, tylko tu ciężko by było o żywność. Mało, mało tutaj, e, w tej stronie jest, em, pożywienia z wody. O, tutaj jest rzeka. Ale tu już jesteśmy my. O, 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 o. Teraz, e, herbalist. Pokażcie mi to tu dwóch. Bo już mamy ludzi. Tego jednego na razie zostawiam. Chyba że ktoś tu jeszcze się zaraz pojawi. Tak, pojawi się, więc Forester może być jeszcze jeden. O, już mamy dwa tysiące żywności. Pięknie, to mi się zaczyna podobać. Ale dobra, patrzymy dalej na mapę. Tu już na lewo nic dalej nie zejdziemy. Więc sobie powiedzieć tak mogę, że na tej mapie no najlepszy teren do życia jest właśnie tutaj. Dobra, teraz najważniejsze będzie wybudowanie szkoły.
Y, Town Hall jeszcze nie, hospital. O, tu jest szkoła. O, można by było ją w sumie wybudować tutaj. I tak też oto zrobię. I na razie ludzi mamy pod dostatkiem do wszystkiego, więc szkoła jest dobrym rozwiązaniem dla tych nowona-, e, nowonarodzonych dzieci. Mm, O, już trochę się ich tu rodzi. I potem jeszcze wybudujemy budynek Irona. Mamy trochę, coś tam Irona jest, mieli wydobyć. Wszystko tutaj mają do wydobycia, więc mam nadzieję, że niedługo to będzie wydobyte. Będzie trzeba jeszcze trochę postawić do żywności na pewno. No i tu ze dwa domki. Taki będzie plan. O, już się życie trochę z citizenów powiększyło. Idealnie. Jak tutaj zbieranie ee, żarcia? Nie to, co to było? Zeszłego roku dziewięćset osiemdziesiąt jeden. No, nie aż tak dużo, no ale zawsze, zawsze coś. Dobra, co tu, co tu mamy? Zbierajcie tego irona, jakby mi to wszystko powykopywali. Drewno tu pozbierali. Drewna już nie muszą zbierać, drewno się będzie stąd zbierać, chociaż daleko, daleko ma do drewna gościu. Dlatego zróbmy jeszcze jedną rzecz. Jeżeli tu jest ten, o tu tak. Tutaj dajmy też, y, do zbiorów. Może być z dwóch stron, nic mi to nie będzie przeszkadzać. Ci mają bliżej tu. Chociaż potem jak drewno będzie... No troszkę może to zarąbane jest. Przesadzone, no ale dobra. Tu może co innego będzie zbierane. No zobaczymy, zobaczymy. Bo potem jak ten będzie miał za daleko, to już damy ci limit pięćset. Bo jest coraz więcej ludzi. Dobra, i jak tu sytuacja wygląda? Czemu tej szkoły nie budują? Stone jest, wszystko jest, iron jest. Ile irona jest? Idealnie szesnaście. Nawet więcej, bo tu jest pięć jeszcze, czyli dwadzieścia jeden. No nic mi tu nie dają. Na razie stone'a do-, doprowadzają. Szkoła by się naprawdę szybko przydała. O, dobra, teraz doprowadzają iron. Idealnie. A iron jest tu też zwiększany. sześć, jeszcze dziesięć. No, ruszajcie dupska i tam zanoście. Zrobimy tu jeszcze jedną rzecz. A mianowicie tu drogę. Jak komuś się będzie chciało postawić. Żeby szybciej tutaj chodzili.
Bo na razie to tak, tak trochę to wolno, tak anemicznie to robią. Czego tutaj jest? Herbs limit dawaj z pięćset. Lepiej więcej. Lepiej to gromadzić, niż żeby było za mało. Tool limit daj sto pięćdziesiąt. O, ten to ładnie limity czepie. Dobra, budujcie tą szkołę szybciutko. Mam akurat gościa do szkoły, żeby robił. I niech będzie już. No, jeszcze żeby ten się chycił. Może się jeszcze załapie na uczenie, a może nie. Nie wiadomo, nie wiadomo. Przybliżmy sobie, jak to wyglądają te warzywka. No, tak dziwnie, ale rosną szybciutko. No, w sumie jest na speedzie wielkim. Ci też se tu jakoś radzą. Dobra. I tu do szkoły jeden przyszedł. Jak załapie się ten? A, nie. Nie załapał się chyba. Dobra. To teraz domki. Tak jak mówiłem, ze dwa domki. Żeby ludzie mieli gdzie mieszkać, bo coraz więcej ludzi jest po domkach. A tego musi się tu rodzić. Tylko tu mi się nie podoba, bo ci się dalej nie rozmnażają. Nie wiem dlaczego. No ale dobra. Za niedługo im będziemy budować już kamienne domki. Będziemy to przerabiać wszystko, więc myślę, że nie będzie tak aż najgorzej. No i pięknie, to mi się podoba, że się zwiększa wszystko. I pięknie, tu będzie można iron wydobywać, więc on będzie szybciutko tutaj dostarczany. Drewno jest tutaj, bo las najlepiej, żeby budowali tu. Ci też są w lesie. Idealnie, idealnie. Według mnie na razie wszystko się ładnie układa. Kamieniołomu myślę, że nie potrzebuję na razie robić. Yy, co mamy tu? Dwóch ludzi, tak? Do roboty, czyli można by było coś w sumie zbudować. Szpital. Może kościół, tylko że no, na kościół trzeba naprawdę, naprawdę wiele. Ale jakbyśmy go zbudowali tutaj. Ten kościół. Dobra, to byśmy wydobyli. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie jest kamienia no mało. W porównaniu do tego, co potrzebuję. O, tu po dwóch się roznieśli. Tu jest dwóch, tu jest jeden. Nie znalazł swojej partnerki życiowej. Czy partnera? O, partnerki.
Tu jest zaś z was dużo. No zobaczymy, ten domek jest... Firmani jest spisany na samotność, o, że tak powiem. Dobra, pokażcie mi teraz. Ym, mam tu gdzieś... Aha, tu mam w całości. Mam sto dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem. Irona mam mało, ale Irona widziałem... Wydobyli w ogóle stąd wszystko. Uu, już tu poczyścili. Dobra, to Irona najlepiej by było, żeby zebrali dalej stąd. O, jego tu jest dużo. Dobra, kamienia jest sto dwadzieścia siedem. A kamień jeszcze gdzie jest? O, tu jest jeszcze kamień, tu jest iron. Kamień jakbyście potem wydobyli. Aha, wiem co mógłby zbudować zanim ten. Hunting cabin. I w tym miejscu by była ona najlepsza, bo tu jest pełno tego. Zamiast kościoła. I to by było dobre, a na kościół będziemy już zbierać później. Tu można by było w tych terenach w sumie zrobić taką wydobywczą osadę. Logi slow, spoko. Mm, czterdzieści pięć jest, nie ma tak źle. Tu można by było taką wydobywczą, czyli kamieniołom i iron. Tak by było najlepiej, bo w sumie zbieractwo tego wszystkiego tutaj w pobliżu zaraz nam się skończy i będą mieli odległe tereny. Stone'a jest, stone'a jest na razie dużo. O, trochę drewna jest mało. Rzeczywiście, tak jak żeście mówili, to stąd zbierzcie drewno. Będzie najbliżej według mnie. No ale tu jeszcze jakieś te pięć loga jest, więc nie ma źle, nie ma tak najgorzej. Ten też w sumie nie ma daleko tutaj chodzić po to drewno, więc nie ma źle, nie ma źle. Dobra, ona już jest budowana. O, już jest zbudowana ta chatka. I w sumie tych dwóch ludzi bym mógł odprawić akurat do tego. Zobaczymy, jak to będzie z lederem. Bo widzę, żarcia jest w miarę do, dobra ilość, ten życie citizenów będzie tak się zmniejszać, zwiększać. O, już mamy siedmiu i dwóch uczniów, świetnie. Hunterów, to daj tych dwóch. A my już mamy dwóch uczniów. Świetnie, bardzo mnie to cieszy. Ten dalej nic nie mam. Jak minie zima, to moglibyśmy jakieś chatki rozbudować do kamiennych w sumie.
O, ten ma prawie fulla tutaj już. Dużo, dużo się tu nazbierało. Ale świetnie, bo jest jedna chatka rybaka tylko. O, która już coraz więcej produkuje. To mi się podoba. Naprawdę. O, Iron Toolsów z całą pewnością starczy. Yy, ci jak będą mi tu robić, nie wiadomo jeszcze. No i w sumie, w sumie tak patrząc, yy, na ten odcinek moglibyśmy w sumie zakończyć. Mamy dziewiętnastu ludzi, dwóch y, uczniów, siedmiu mm, dzieciaków. No i miasto w miarę dobrze się rozwija. No to w tym odcinku będzie to wszystko. Jeżeli odcinek się podobał, nie zapomnijcie dać łapkę w górę, to bardzo motywuje do dalszego działania. Zapraszam także do subskrypcji kanału, by być na bieżąco z innymi produkcjami oraz z tymi. A raz zapraszam na mojego fanpage'a na Facebooku. A teraz trzymcie się. Cześć.